Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
Teachings that you have invested in me has produced healing and relationship with God in my life.
Twoje nauczanie wywołały uzdrowienie i relacje z Bogiem w moim życiu.
So I'm just eternally grateful to you and to your ministry.
Jestem więc dozgonnie wdzięczny Tobie i Twojej służbie.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Monday's broadcast of Gospel Truth.
Witaj w naszym poniedziałkowym odcinku Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing a series that I've entitled, The True Nature of God.
Dzisiaj kontynuuję serię, którą zatytułowałem Prawdziwa natura Boga.
This is the beginning of my second week teaching on that.
Jest to początek mojego drugiego tygodnia nauczania na ten temat.
I have a book by that title, The True Nature of God, and I tell you, this is just foundational stuff.
Mam książkę o tym tytule, Prawdziwa natura Boga, i mówię Ci, że jest to po prostu fundamentalna rzecz.
It's gonna be impossible for you to have a really great relationship with God if you have been laboring under some of those misconceptions and lies about God.
Nie będziesz w stanie mieć prawdziwej, wspaniałej relacji z Bogiem, jeśli zmagasz się pod wpływem niektórych błędnych przekonań i kłamstw na temat Boga.
And I've dealt with this, uh, like I said, for the previous week.
Jak już wspominałem, zajmowałem się tym w poprzednim tygodniu.
I encourage you to go listen to that teaching.
Zachęcam Cię do wysłuchania tego nauczania.
You can go to our website and listen to those free.
Możesz wejść na naszą stronę internetową i posłuchać ich za darmo.
You can get the materials here. Let me real quickly just say that some of the misinformation about God has come from Scripture.
Możesz zdobyć te materiały. Pozwól, że naprawdę szybko powiem, że niektóre błędne informacje o Bogu pochodzą z Pisma Świętego.
Not that I'm critical of Scripture at all, but it's been misinterpreted.
W ogóle nie chodzi o to, że krytykuję Pismo Święte, ale zostało ono źle zinterpretowane.
And one of the points that I've been trying to make is that the Old Testament law was not given so that you could keep it and thereby earn relationship with God.
Jednym z punktów, które staram się przedstawić, jest to, że prawo Starego Testamentu nie zostało dane po to, abyś mógł go przestrzegać i w ten sposób zasłużyć na relację z Bogiem.
The purpose of the law was not to justify you in the sight of God, but rather to make you guilty and show you how wrong you were so that you would despair of self-righteousness and you'd quit trying to earn God's favor.
Celem prawa nie było usprawiedliwienie cię w oczach Boga, ale raczej uczynienie cię winnym i pokazanie ci, jak bardzo się myliłeś, abyś zwątpił w swoją własną sprawiedliwość i przestał próbować zasłużyć na Bożą łaskę. Byłbyś tak potępiony, że po prostu powiedziałbyś Bogu: jeśli tego wymagasz, Panie, zmiłuj się nade mną grzesznikiem.
You'd be so condemned that you just say, God, if this is what you demand, Lord, have mercy on me, a sinner.
To był jeden z celów prawa.
That was one of the purposes of the law. And so to illustrate this, on last Friday's program, I ran out of time, so let me just say a couple of things that I didn't get to say then.
Tak więc, aby zilustrować to w ostatnim piątkowym odcinku, zabrakło mi czasu, więc pozwól, że powiem tylko kilka rzeczy, których nie zdążyłem wtedy powiedzieć.
And I used the example from Second Kings chapter one, where Ahaziah, a king, had a sickness.
Posłużyłem się przykładem z drugiej Księgi Królewskiej, rozdział pierwszy, gdzie Achazjasz król zachorował.
He sent his messengers to inquire of a demon god, the god of Ekron, Beelzebub, if he would recover.
Wysłał swoich posłańców, aby zapytali Boga demona, Boga Ekronu, Baal-Zebuba, czy wyzdrowieje.
The Lord told Elijah about this, and Elijah intercepted the messengers and said, because he has gone to a foreign god to inquire about his health, therefore he's gonna die and not get off the bed that he was on.
Pan powiedział o tym Eliaszowi, a Eliasz przechwycił posłańców i powiedział, że ponieważ udał się do obcego Boga, aby zapytać o swoje zdrowie, umrze i nie wstanie z łóżka, na którym leżał.
The king was upset, sent messengers out to arrest Elijah and bring him unto the king.
Król był zdenerwowany. Wysłał posłańców, aby aresztowali Eliasza i przyprowadzili go do króla.
And Elijah, they said, Oh, thou man of God, come down quickly.
Powiedzieli: mężu Boży, zejdź szybko. A Eliasz rzekł: jeśli jestem mężem Bożym, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ciebie oraz twoich pięćdziesięciu.
And Elijah said, if I am a man of God, let fire come down from heaven and consume you and your fifty that are with you.
I spadł ogień z nieba i pochłonął pięćdziesięciu jak jednego.
And fire fell from heaven and consumed fifty-one men.
Król posłał
The king sent Another captain with his fifty, and the same thing happened.
innego dowódcę z jego pięćdziesięcioma i stało się to samo.
Fire came from heaven, killed another fifty-one men, a total of one hundred and two men killed.
Przyszedł ogień z nieba i zabił kolejnych pięćdziesięciu jeden ludzi. W sumie zginęło stu dwóch ludzi.
And finally, the third captain came, and this captain of the soldiers fell on his face, asked, uh, Elijah for mercy, and the Lord told Elijah, go with him.
I w końcu przyszedł trzeci dowódca, ale ten dowódca żołnierzy upadł na twarz i poprosił Eliasza o litość. I Pan powiedział Eliaszowi: idź z nim, będę cię chronił.
I'll protect him. Everything's okay.
Wszystko jest w porządku.
You know, Elijah didn't have to do that.
Wiesz, Eliasz nie musiał tego robić.
It was not like that this was critical for his safety, because he went with the third captain, talked to the king, and nothing bad came of it.
To nie było tak, że było to krytyczne dla jego bezpieczeństwa, ponieważ poszedł z trzecim dowódcą, rozmawiał z królem i nic złego z tego nie wynikło.
Well, in the New Testament, this is where I ran out of time on Friday's broadcast.
Zabrakło mi czasu w piątkowym odcinku, ale w Nowym Testamencie Jezus szedł przez Samarię i służył Samarytanom.
Jesus was going through Samaria, and he had already ministered with the Samaritans. They accepted him as Christ.
Przyjęli go jako Chrystusa.
You can read about that in the fourth chapter of the book of John.
Możesz o tym przeczytać w czwartym rozdziale Ewangelii Jana.
The woman at the well brought the entire city out, and they acknowledged that he was the Christ.
Kobieta przy studni przyciągnęła całe miasto, a oni uznali, że jest Mesjaszem.
But because he was headed to Jerusalem to worship with the Jews, which were the Samaritans' sworn enemies, they wouldn't allow him into their city.
Ale ponieważ zmierzał do Jerozolimy, aby uwielbiać z Żydami, którzy byli zaprzysięgłymi wrogami Samarytan, nie wpuścili go do swojego miasta.
When this happened, look at, look at what Jesus' disciples did.
Kiedy to się stało, spójrz na to, co zrobili uczniowie Jezusa w Ewangelii Łukasza dziewięć pięćdziesiąt cztery.
In verse fifty-four, this is Luke nine fifty-four. And when his disciples, James and John, saw this, they said, Lord, wilt thou that we command fire to come down from heaven and consume them, even as Elias did?
A jego uczniowie Jakub i Jan, widząc to, powiedzieli: Panie, czy chcesz, żebyśmy rozkazali, aby ogień zstąpił z nieba i pochłonął ich, jak to uczynił Eliasz?
But he turned and rebuked them and said, You know not what manner of spirit ye are of.
Lecz Jezus, odwróciwszy się, zgromił ich i powiedział: Nie wiecie, jakiego jesteście ducha.
For the Son of Man is not come to destroy men's lives, but to save them.
Syn człowieczy bowiem nie przyszedł zatracać dusz ludzkich, ale je zbawić.
And they went to another village.
I poszli do innej wioski.
Now this is amazing. Did you know that James and John were rebuked by Jesus for wanting to do exactly what Elijah had done, and I believe with more justification?
To jest niesamowite. Czy wiesz, że Jakub i Jan zostali zgromieni przez Jezusa za to, że chcieli zrobić dokładnie to samo, co Eliasz? I wierzę, że mieli większe uzasadnienie.
I mean, the Samaritans, this was a real rejection of Jesus because he was gonna go associate with their sworn enemies, the Jews, in Jerusalem.
Chodzi mi o to, że Samarytanie naprawdę odrzucili Jezusa, ponieważ zamierzał przebywać z ich zaprzysięgłymi wrogami, Żydami w Jerozolimie.
So this was a religious hatred, a rejection of the Son of God.
Była to więc religijna nienawiść, było to odrzucenie Syna Bożego.
I believe that James and John were more justified in wanting to call fire down out of heaven and consume these Samaritans than the, uh, than Elijah was in Second Kings chapter one.
Wierzę, że Jakub i Jan byli bardziej usprawiedliwieni, chcąc wezwać ogień z nieba i pochłonąć tych Samarytan niż Eliasz w drugiej Księdze Królewskiej, rozdziale pierwszym.
And yet, how did Jesus respond? He rebuked them and said, you know not what manner of spirit you're of.
Jak Jezus zareagował? Zgromił ich i powiedział: nie wiecie, jakiego jesteście ducha.
Let me just make a bold statement here that if Jesus would have been on the earth in his physical body, in his earthly ministry in Second Kings chapter one, when Elijah called fire down out of heaven, Jesus would have rebuked Elijah.
Pozwól, że złożę tutaj śmiałe oświadczenie, że gdyby Jezus był na ziemi, w swoim fizycznym ciele, w swojej ziemskiej służbie w drugiej Księdze Królewskiej, rozdziale pierwszym, kiedy Eliasz wezwał ogień z nieba, Jezus zgromiłby Eliasza.
Now, I'm not saying that Elijah was wrong because it was a different covenant.
Nie twierdzę, że Eliasz się mylił, ponieważ było to inne przymierze.
But I'm using this to illustrate that there is a difference between the way God dealt with sin in the Old Covenant and the way he deals with sin in the New Covenant.
Ale używam tego, aby zilustrować, że istnieje różnica między sposobem, w jaki Bóg postępował z grzechem w Starym Przymierzu, a sposobem, w jaki postępuje z grzechem w Nowym Przymierzu. A jeśli tego nie rozumiesz i jeśli nie potrafisz usprawiedliwić i zrozumieć, jak Bóg to zrobił i czy Bóg się zmienił, Pismo Święte bardzo wyraźnie mówi, gdyż ja, Pan, nie zmieniam się.
And if you don't understand this, and if you can't justify and, and understand, how did God do this? Did God change? You know, the The scripture makes it very clear that he says, Behold, I am the Lord God, I change not.
W liście do Hebrajczyków trzynaście osiem jest napisane: Jezus Chrystus wczoraj i dziś, ten sam i na wieki.
Over in Hebrews chapter thirteen, Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. You could say Jesus is the same under the Old Covenant as under the New Covenant.
Możesz powiedzieć, że Jezus jest taki sam pod Starym Przymierzem, jak pod Nowym Przymierzem.
God hasn't changed, but the way he deals with us has changed, not because God changed, but because we have changed.
Bóg się nie zmienił, ale zmienił się sposób, w jaki z nami postępuje. Nie dlatego, że Bóg się zmienił, ale dlatego, że my się zmieniliśmy.
Through the new birth, God is able to deal with us in mercy and in grace in a way that he wasn't able to deal with people under the first covenant.
Poprzez nowe narodzenie Bóg jest w stanie postępować z nami w miłosierdziu i łasce w sposób, w jaki nie był w stanie postępować z ludźmi pod pierwszym przymierzem.
If you don't understand that, then you're gonna either get a schizophrenic impression of God that, you know, is he the angry God of the Old Testament or is he the forgiving God of the New Testament today?
Jeśli tego nie rozumiesz, to będziesz miał schizofreniczne wrażenie o Bogu, że jest On gniewnym Bogiem Starego Testamentu i przebaczającym Bogiem Nowego Testamentu. Nie, On nie jest schizofrenikiem.
No, he's not schizophrenic. God hasn't changed, but we have changed through what God the Father did through Jesus, paying for our sins.
Bóg się nie zmienił, ale to my się zmieniliśmy przez to, co Bóg Ojciec uczynił przez Jezusa płacącego za nasze grzechy.
The debt is now totally paid, and God, who has always been love, First John four, verses eight and sixteen, God is love.
Dług jest teraz całkowicie spłacony, a Bóg zawsze był miłością. Pierwszy list Jana cztery osiem i szesnaście. Bóg jest miłością, On zawsze taki był.
He's always been that way. That's his true nature and character.
Taka jest Jego prawdziwa natura i charakter, ale teraz jest w stanie wyrazić tę miłość i służyć nam w miłosierdziu i przebaczeniu w sposób, w jaki nie był w stanie pod Starym Przymierzem.
But now he's able to express that love and minister to us in mercy and in forgiveness in a way that he wasn't under the old covenant.
W Starym Przymierzu, zanim zostało nadane prawo, ludzie przyjmowali brak Bożej kary za grzech jako przyzwolenie na grzech.
Men were taking God's lack of punishment upon sin in the old covenant before the law was given.
Myśleli, że mogą robić to bezkarnie.
They were taking God's lack of punishment upon sin as approval of sin.
Użyłem już tej ilustracji w zeszłym tygodniu, ale w czwartym rozdziale Księgi Rodzaju Kain zabił swojego brata.
They thought they could get by with it. I already used this illustration last week, but in the fourth chapter of the book of Genesis, Cain killed his brother, and instead of God killing him, which in Leviticus, uh, once the law was given, it says that if a man, uh, killed another person, his blood had to be shed, unless it was in war or in self-defense.
Bóg zamiast go zabić, w Księdze Kapłańskiej po nadaniu prawa napisane jest, że jeśli człowiek zabił inną osobę, jego krew musiała zostać przelana, chyba że było to na wojnie lub w obronie własnej.
But if it was murder, you had to kill that person, and if you didn't kill him, then you had to be killed.
Ale jeśli było to morderstwo, musiałeś zabić tę osobę, a jeśli go nie zabiłeś, musiałeś zostać zabity.
So under the law, there was no mercy, there was wrath, there was punishment released.
Tak więc zgodnie z prawem nie było litości, był gniew, była wymierzona kara, ale przed prawem, kiedy Kain zabił swojego brata, Bogu się to nie podobało.
But prior to the law, when Cain killed his brother, God didn't like it. I'm not saying that it was ever acceptable to God.
Nie twierdzę, że było to kiedykolwiek akceptowalne dla Boga.
It was wrong, even before the Old Testament law was given.
Było to złe nawet przed nadaniem prawa Starego Testamentu.
But once the law was given, there was a wrath and a punishment released that you didn't see prior to the law, because Cain killed his brother, and instead of God punishing him, God protected him, because Cain said, everybody's gonna hear about this and they're gonna wanna kill me.
Ale kiedy prawo zostało nadane, pojawił się gniew i kara, której nie widziałeś przed prawem. Ponieważ Kain zabił swojego brata, Bóg zamiast go ukarać, Bóg go chronił, ponieważ Kain powiedział, że wszyscy się o tym dowiedzą i będą chcieli go zabić.
And the Lord said, if anybody touches Cain, I'll avenge his death seven times.
A Pan powiedział, że jeśli ktokolwiek dotknie Kaina, pomści jego śmierć siedem razy.
But people begin to take God's protection and lack of punishment and wrath against sin as approval of sin.
Ludzie zaczęli traktować Bożą ochronę, brak kary i gniewu przeciwko grzechowi jako przyzwolenie na grzech.
And you can see that because his great, great, great grandson Lamech came along and killed a man.
Możesz to zobaczyć, ponieważ pojawił się jego prapraprawnuk Lamech.
And he says, if Cain got by with murder, Then God is gonna avenge me seventy times seven.
Zabił człowieka i powiedział, jeśli Kain zabił, to Bóg pomści mnie siedemdziesiąt razy siedem.
In other words, he thought, I'm more justified in what I did than what Cain was.
Innymi słowy myślał, jestem bardziej usprawiedliwiony w tym, co zrobiłem, niż Kain.
They were comparing themselves among themselves, which the Bible says is not wise.
Porównywali się między sobą, co według Biblii nie jest mądre.
And because of it, they began to deaden themselves to sin, thinking, well, Cain got by with sin, Lamech got by with sin, and people thought it was just okay to live in sin.
Z tego powodu zaczęli zatracać się w grzechu, myśląc, że Kainowi grzech uszedł na sucho i Lamechowi grzech uszedł na sucho.
Boy, we are living in that time right now.
Ludzie myśleli, że życie w grzechu jest w porządku.
There are people that are flaunting their ungodliness, their homosexuality, their transgenderism, their just, I mean, total ungodliness in every way.
Żyjemy teraz w takich czasach. Są ludzie, którzy obnoszą się ze swoją bezbożnością, homoseksualizmem, transpłciowością. Mam na myśli całkowitą bezbożność pod każdym względem.
Isaiah chapter five, verse twenty has come to pass in our days where they call evil good and good evil, and sweet bitter and bitter sweet, and light darkness and darkness light.
Księga Izajasza pięć dwadzieścia mówi, że w naszych czasach zło nazywają dobrem, a dobro złem. Słodycz uważają za gorycz, a gorycz za słodycz. Światłość za ciemność, a ciemność za światłość.
That is happening. People have perverted everything.
To się właśnie dzieje. Ludzie wypatrzyli wszystko.
And, you know, the children that are raising up today and seeing all of this ungodliness, and it's being portrayed in movies and even Disney and, and things that were one time family, moral, friendly, have been perverted.
Czy wiesz, że dzieci, które dziś dorastają, widzą całą tę bezbożność, która jest przedstawiana w filmach, a nawet w Disneyu? Rzeczy, które kiedyś były rodzinne, przyjazne moralnie, zostały wypaczone. Jak to wpłynie na ludzi? Cóż, prawo zostało dane po to, aby przełamać to oszustwo i pokazać, oto jest Boży standard, a jeśli go złamiesz, to są tego konsekwencje.
How's it gonna affect people? Well, the law was given to break that deception and to show that here is God's standard, and if you break it, these are the consequences.
Były to poważne konsekwencje, a powodem, dla którego Bóg to uczynił, było odwrócenie ludzi od grzechu, ponieważ szatan uzyskuje dostęp do nas poprzez grzech.
And they were severe consequences. And the reason God did that was to turn man from sin, because Satan gains an uh, access, an inroad into us through sin, Romans chapter six, verse sixteen.
List do Rzymian sześć szesnaście.
And, uh, so therefore, God had to limit the amount of sin, or Satan would have just completely have destroyed, corrupted the human race, so that it would have been impossible for Jesus to be born of a virgin and come into this world.
Dlatego Bóg musiał ograniczyć ilość grzechów, w przeciwnym razie szatan całkowicie zniszczyłby, zepsuł ludzkość, tak że byłoby niemożliwe, aby Jezus narodził się z dziewicy i przyszedł na ten świat.
And so he had to limit sin.
Musiał więc ograniczyć grzech.
Plus, it also took away any deception that because I'm better than this person over there, I'm gonna be accepted by God.
Co więcej, pozbył się również wszelkiego oszustwa, które brzmi, ponieważ jestem lepszy od tamtej osoby, zostanę zaakceptowany przez Boga.
God showed a standard that was perfect and said, if you don't keep it in every single point, then you deserve to go to hell.
Bóg pokazał standard, który był doskonały i powiedział, że jeśli nie dotrzymasz go w każdym punkcie, to zasługujesz na piekło.
And it put fear in people that turned them away from sin and also made them throw themselves on God for mercy.
W ten sposób wzbudzał w ludziach lęk, który odwracał ich od grzechu i sprawiał, że rzucali się na Boga z prośbą o miłosierdzie.
So that was the purpose of the Old Testament law.
Taki był więc cel prawa Starego Testamentu.
If people don't understand that correctly, then what they do is misinterpret the law, thinking, well, God here gave us these hundreds of laws that we've got to obey, and if I'll just do all of these things, then God will have to accept me.
Jeśli ludzie nie rozumieją tego poprawnie, to błędnie interpretują prawo, myśląc, że Bóg dał nam setki praw, których musimy przestrzegać. Jeśli zrobię wszystkie te rzeczy, to Bóg będzie musiał mnie zaakceptować.
Nobody can keep all of the laws of God.
Nikt nie jest w stanie przestrzegać wszystkich praw Bożych.
I'm not gonna take time to turn over there, but if you look in Leviticus, I think it's around chapter twenty, twenty-two, it gives some of the qualifications of a priest.
Nie będę poświęcał czasu, aby tam przejść, ale jeśli zajrzysz do Księgi Kapłańskiej rozdziału dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego, to są tam poddane niektóre z kwalifikacji kapłana, a w Nowym Testamencie Piotr napisał, że wszyscy jesteśmy królami i kapłanami.
And in the New Testament, Peter wrote that we are all kings and priests. We don't have to have somebody with their collar turned around backwards to intercede between us and God, because Jesus himself is our high priest.
Nie musimy mieć kogoś z kołnierzem odwróconym do tyłu, aby wstawiał się między nami a Bogiem, ponieważ sam Jezus jest naszym najwyższym kapłanem.
And so we have direct access to God through Jesus. So every New Testament believer is a priest.
Mamy więc bezpośredni dostęp do Boga przez Jezusa.
The qualifications for an Old Testament priest are listed in Leviticus.
Tak więc każdy wierzący w Nowym Testamencie jest kapłanem.
And did you know that you had to be perfect?
Kwalifikacje kapłana Starego Testamentu są wymienione w Księdze Kapłańskiej.
You couldn't have a blemish.
Czy wiesz, że musiałeś być doskonały?
If you had a mole on your body, You could not be a priest.
Nie mogłeś mieć żadnej skazy.
You were defiled.
Jeśli miałeś pieprzyk na ciele, nie mogłeś być kapłanem.
If you had a flat nose, you couldn't be a priest.
Byłeś skalany.
That was a defilement.
Jeśli miałeś płaski nos, nie mogłeś być kapłanem.
If you were crooked in your posture, if you were stoop-shouldered, you couldn't be a priest.
To było skalanie. Jeśli miałeś krzywą postawę, jeśli miałeś pochylone ramiona, nie mogłeś być kapłanem.
If you were left-handed, if you had poor eyesight, and on and on, all the things go.
Jeśli byłeś leworęczny, jeśli miałeś słaby wzrok i tak dalej, i tak dalej.
Now, why did God give those commands? Is it because He hates people with a mole on their body?
Dlaczego Bóg wydał te rozkazy?
He hates people that are stoop-shouldered?
Czy dlatego, że nienawidzi ludzi z pieprzykiem na ciele?
He hates people that have a flat nose?
Nienawidzi ludzi, którzy mają pochylone ramiona?
No, it's not because God hated them, but He was, uh, the high priest was a symbol of how Jesus would be, and Jesus was perfect.
Nienawidzi ludzi z płaskim nosem? Nie, to nie dlatego, że Bóg ich nienawidzi, ale najwyższy kapłan był symbolem tego, jaki będzie Jezus, a Jezus był doskonały.
And if anybody wanted to be a priest, they had to be perfect.
Jeśli ktoś chciał być kapłanem, musiał być doskonały.
He didn't give those laws so that people could go burn the moles off their body and try and conform, but rather just to show us that our high priest, Jesus, is perfect, and if we aren't perfect, then we have to accept what He did for us.
Nie nadał tych praw po to, aby ludzie mogli wypalać sobie znamiona na ciele i próbować się do nich dostosować, ale raczej po to, aby pokazać nam, że nasz najwyższy kapłan Jezus jest doskonały, a jeśli nie jesteśmy doskonali, musimy zaakceptować to, co dla nas zrobił.
We cannot be justified with God in His sight through our own performance.
Nie możemy być usprawiedliwieni przed Bogiem w Jego oczach poprzez nasze własne osiągnięcia.
So see, these Old Testament laws, if you believe that you've got to keep the law, you either have to keep them all, or you or you're condemned by the very things.
Widząc te prawa Starego Testamentu, jeśli wierzysz, że musisz przestrzegać prawa, to albo musisz przestrzegać wszystkich przykazań, albo jesteś potępiony przez te same rzeczy.
James chapter two, verse ten says, if you keep the whole law and yet offend in one point, you become guilty of all.
List Jakuba dwa dziesięć mówi, kto bowiem przestrzega całego prawa, a przekroczy jedno przykazanie, staje się winnym wszystkich.
So it's not a matter of you just doing the best you can and God will make up the rest.
Nie chodzi więc o to, byś po prostu robił wszystko, co w twojej mocy, a Bóg zajmie się resztą.
No, you either have to be perfect and earn the blessing of God by your own goodness, which you can't do, or you have to humble yourself and receive it as a free gift.
Nie, albo musisz być doskonały i zasłużyć na błogosławieństwo Boga swoją własną dobrocią, czego nie możesz zrobić, albo musisz się ukorzyć i otrzymać je jako darmowy dar.
That was the purpose of the Old Testament law.
Taki był cel prawa Starego Testamentu.
Let me share some scriptures with you in the New Testament.
Pozwól, że podzielę się z Tobą kilkoma wersetami z Nowego Testamentu.
I would encourage you to either write these down and go study this or something, because you won't believe that this is in the Bible if you don't read these on your own.
Zachęcam Cię do zapisania ich i przestudiowania, ponieważ nie uwierzysz, że tak jest w Biblii, dopóki sam ich nie przeczytasz. Mam na myśli to, że jest to tak sprzeczne ze sposobem myślenia większości ludzi, że pomyśleliby, że to wymyślam.
I mean, this is so contrary to the way that most people think that they just would think I'm making this up.
Przeczytam Ci to z Pisma Świętego.
So I'm gonna read it to you from Scripture. In First Corinthians chapter fifteen and in verse fifty-six, it says, the sting of death is sin, and the strength of sin is the law.
W pierwszym liście do Koryntian piętnaście pięćdziesiąt sześć jest napisane: żądłem zaś śmierci jest grzech, a siłą grzechu prawo.
That is one radical statement.
To radykalne stwierdzenie.
The law strengthened sin.
Prawo wzmocniło grzech.
It didn't strengthen you in your battle against sin.
Nie wzmocniło ciebie w walce z grzechem.
It strengthened sin in its battle against you.
Wzmocniło grzech w jego walce przeciwko tobie.
Now let me ask you, why would God give something that strengthened your enemy instead of strengthening you?
Pozwól, że o coś cię zapytam. Dlaczego Bóg miałby dawać coś, co wzmacnia twojego wroga zamiast wzmacniać ciebie?
The reason is because sin had already defiled you.
Powodem jest to, że grzech już cię splugawił.
Sin had already corrupted you.
Grzech już cię zepsuł. Dawid powiedział w Psalmie pięćdziesiątym pierwszym: w grzechu poczęła mnie moja matka.
David said in Psalm chapter fifty-one, he said, in sin did my mother conceive me. That didn't mean that he was conceived outside of wedlock, that it was an illegitimate birth.
Nie oznacza to, że został poczęty poza małżeństwem, że były to nieślubne narodziny.
It just means that all of us were born with a sin nature.
Oznacza to, że wszyscy urodziliśmy się z grzeszną naturą.
The same thing is reflected in Romans chapter five, that by one man sin entered into the world.
To samo znajduje odzwierciedlenie w liście do Rzymian pięć dwanaście. Przez jednego człowieka grzech wszedł na świat.
It's not what you do personally that makes you a sinner.
Nie to, co robisz osobiście, czyni cię grzesznikiem.
It's your sin nature that you've inherited that makes you sin.
To twoja odziedziczona natura grzechu sprawia, że grzeszysz.
Tak więc wszyscy zostaliśmy poczęci w grzechu.
So we were all conceived in sin, and this is saying that sin had already defeated us.
Oznacza to, że grzech już nas pokonał.
Some people are what the world calls very bad sinners that do these terrible, terrible things.
Niektórzy ludzie są tym, co świat nazywa złymi grzesznikami, którzy robią te straszne rzeczy, ale bez względu na to, czy popełniłeś morderstwo, kłamstwo, kradzież i wszystkie te rzeczy, czy nie, każdy z nas zgrzeszył i jest pozbawiony chwały Boga.
But whether you've done, you know, the murder and the lying and the stealing and all those things or not, every one of us have sinned and come short of the glory of God. Romans chapter three, verse twenty-three. All of us have sinned and come short of the glory of God.
List do Rzymian trzy dwadzieścia trzy. Wszyscy bowiem zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Boga.
And so all of us were already defiled and beaten by sin.
Tak więc wszyscy byliśmy już skalani i pokonani przez grzech.
And yet some people didn't know it because they were comparing themselves with other people and thinking, I'm better than them.
A jednak niektórzy ludzie nie wiedzieli o tym, ponieważ porównywali się z innymi ludźmi i myśleli, że są lepsi od innych.
And so God gave the law to make sin come alive.
Tak więc Bóg dał prawo, aby grzech ożył.
I'm gonna refer to this in, uh, maybe another broadcast this week out of Romans chapter seven.
Odniosę się do tego być może w innym odcinku w tym tygodniu. List do Rzymian siedem dziewięć mówi: ja żyłem kiedyś bez prawa, lecz gdy przyszło przykazanie, grzech ożył, a ja umarłem.
It says, I was alive without the law once, but when the commandment came, sin revived and I died. The law actually made sin revive.
Prawo tak naprawdę ożywiło grzech, wzmocniło grzech w walce przeciwko tobie.
It strengthened sin in its battle against you. Again, why would God do that?
Dlaczego Bóg miałby to robić?
Because sin had already defiled you.
Ponieważ grzech już cię splugawił, już cię pokonał, a ty po prostu o tym nie wiedziałeś.
It had already beat you, and you just didn't know it. And so God had to make you aware that you, it didn't matter if you could somehow or another not sin from now on.
Dlatego Bóg musiał cię uświadomić. To nie ma znaczenia, czy mógłbyś w jakiś sposób nie grzeszyć od tego momentu, to wciąż nie byłoby zadośćuczynieniem za to, co zrobiłeś wcześniej.
It still wouldn't atone for what you've done before. It wouldn't atone for that sin nature that you were born with.
Nie odpokutowałoby to grzesznej natury, z którą się urodziłeś.
And so the Lord had to bring us out of that deception and show us that we were sinners so that we would quit trusting in our own goodness and we would call out to God for mercy.
Dlatego Pan musiał wyprowadzić nas z tego oszustwa i pokazać nam, że jesteśmy grzesznikami, abyśmy przestali ufać własnej dobroci i wołali do Boga o miłosierdzie.
So the law came, and the law made sin come alive.
Tak więc przyszło prawo, a prawo sprawiło, że grzech ożył.
The law actually strengthened sin.
Prawo w rzeczywistości wzmocniło grzech.
You know, I heard a man use this example one time that if you could imagine a bull in a pasture, laying in this pasture, chewing its cud, and thinking, you know, I shouldn't be mean.
Wiesz, słyszałem kiedyś, jak pewien człowiek użył takiego przykładu, że gdybyś mógł sobie wyobrazić byka na pastwisku, leżącego na tym pastwisku, żującego swoje jedzenie i myślącego: nie powinienem być złośliwy, nie powinienem atakować każdej osoby, która przechodzi przez to pastwisko, myślę, że przestanę być bykiem, od teraz będę owcą.
I shouldn't challenge every, charge every person that walks across this pasture. I think I'm gonna quit being a bull. From now on, I'm a sheep. If the bull could think that way and try and convince itself that it was a sheep, it would just be a mind game.
Gdyby byk myślał w ten sposób i próbował przekonać samego siebie, że jest owcą, byłaby to tylko gra umysłowa.
It's still a bull. You gotta be born a sheep to be a sheep. A bull can't change its nature.
Wciąż jest bykiem.
And if a bull was thinking that from now on I'm a sheep, and it starts trying to ba instead of, you know, moo and things like this, it's in deception.
Musisz urodzić się owcą, by nią być. Byk nie może zmienić swojej natury, a gdyby byk myślał, że od teraz jest owcą i zacząłby próbować beczeć zamiast muczeć i tego typu rzeczy, to jest to oszustwo.
You gotta bring it out of this deception. How do you do it?
Musisz wyprowadzić go z tego oszustwa.
You just wave a red flag in front of that bull.
Jak to zrobisz? Po prostu machasz czerwoną flagą przed tym bykiem.
And you know what? That old bull nature rises up on the inside, and this anger comes.
Ta stara natura byka podnosi się wewnątrz i pojawia się gniew.
Now, does that mean that you are promoting that nature?
Czy to oznacza, że promujesz tę naturę, że promujesz ten gniew?
That you are promoting that anger? Does that mean that that red flag made the bull angry?
Czy to oznacza, że ta czerwona flaga rozwścieczyła byka?
No, it's just the nature of that bull to be that way.
Nie, taka jest po prostu natura tego byka.
All it did was bring out what was already there for the purpose of eliminating the deception and showing this bull that you got to be born again.
Wszystko, co zrobiliśmy, to wydobyliśmy to, co już tam było, w celu wyeliminowania oszustwa i pokazania temu bykowi, że musi narodzić się na nowo.
You would have to be Born a sheep to actually be a sheep.
Musisz narodzić się jako owca, aby faktycznie nią być.
You can't just sit there and change your mind.
Nie możesz po prostu usiąść i zmienić zdania.
Well, see, likewise, there are people that realize that they've done bad things and they say, I'm gonna turn over a new leaf in life.
Widzisz, są też ludzie, którzy zdają sobie sprawę, że robili złe rzeczy i mówią: zamierzam zmienić swoje życie, będę inny, zmieniam się i teraz wiem, że jestem akceptowany przez Boga.
I'm gonna be different. I'm changing, and now I know I'm accepted with God. You can't change your nature any more than a bull can change its nature to a sheep.
Nie możesz zmienić swojej natury, tak jak byk nie może zmienić swojej natury w owce.
You have to be born again and get a new nature, and that only comes by you humbling yourself and repenting and receiving this new nature from God as a gift.
Musisz narodzić się na nowo i otrzymać nową naturę, a to przychodzi tylko wtedy, gdy uniżasz się, pokutujesz i otrzymujesz tę nową naturę od Boga jako dar.
As long as you're under the deception that from now on I'm gonna be good and my good will outweigh my bad, and therefore God will have to accept me.
Dopóki łudzisz się, od teraz będę dobry, a moje dobro przeważy nad złem i dlatego Bóg będzie musiał mnie zaakceptować.
If you are thinking that way, you are deceived, and God had to bring you out of your deception.
Jeśli myślisz w ten sposób, jesteś zwiedziony. Bóg musiał wyprowadzić cię z tego oszustwa.
So what did He do?
Co więc zrobił?
He waved a red flag in front of you, the law, saying, thou shalt not.
Wymachiwał przed tobą czerwoną flagą prawem, mówiąc: nie będziesz.
And did you know when you tell people thou shalt not do something, there's something inside of people that just says, bless God, I shall do it.
Czy wiesz, że kiedy mówisz ludziom, że czegoś nie wolno robić, coś w nich mówi, a właśnie, że to zrobię?
I don't believe that God made us to be ruled over.
Nie wierzę, że Bóg stworzył nas po to, by nad nami panowano.
Now, because of the fallen nature of man, because of the fallen world we live in, we do have to have authority and we do have to submit to authority.
Z powodu upadłej natury człowieka, z powodu upadłego świata, w którym żyjemy, musimy mieć autorytet i musimy podporządkować się autorytetowi.
But I don't think He originally created us to be like that.
Nie sądzę jednak, by Bóg pierwotnie stworzył nas takimi.
He didn't give all of these restrictions. And there's something inside of people that just rebels at being told you can't do something.
Nie dał nam tych wszystkich ograniczeń. W ludziach jest coś, co buntuje się, gdy mówi się im, że czegoś nie mogą robić.
I tell you, I've seen this happen many, many, many times.
Powiem ci, że widziałem to wiele, wiele razy.
Many times. Uh, I remember a time that, uh, you know, I was running a race here in Woodland Park, and it was a ten K race.
Pamiętam, kiedy biegłem w wyścigu w Woodland Park i był to wyścig na dziesięć kilometrów.
That's a six point two mile race, and, uh, it's at high altitude, and I had trained for it, and I had put in my best time.
To był wyścig na dużej wysokości. Trenowałem do niego i miałem swój najlepszy czas.
I was only a quarter of a mile from the finish line.
Byłem tylko czterysta metrów od mety, miałem gwarancję, że będzie to jeden z moich najlepszych czasów w życiu, ale byłem po prostu wyczerpany.
I was guaranteed that it was gonna be one of my best times that I'd ever run in, but I was just exhausted. And I'm a competitor.
A ja jestem konkurentem.
Anybody who knows me knows that I compete.
Każdy, kto mnie zna, wie, że rywalizuję.
I told my kids when they were one year old and I played tiddlywinks with them, I'd beat them.
Kiedy moje dzieci miały rok i grałem z nimi w pchełki, powiedziałem im, że je pokonam.
And I said, you beat me, you're gonna know that you beat me.
Amen.
I'm not a sore loser, but my dad taught me that second place is first loser.
Powiedziałem, jeśli mnie pokonacie, będziecie o tym wiedzieć. Nie lubię przegrywać. Mój tata nauczył mnie, że drugie miejsce jest pierwszym przegranym.
I'm a competitor. And so anyway, I was running this race, and a guy started to pass me, and he got a few steps in front of me, and he could tell that I was trying to keep up with him, and I just didn't have any juice left.
Jestem konkurentem. Tak czy inaczej, biegłem w tym wyścigu i zaczął wyprzedzać mnie mężczyzna. Był kilka kroków przede mną. Widział, że staram się go dogonić, ale ja po prostu nie miałem już sił.
I was just worn out. And he looked over his shoulder, and I mean real sarcastically, he looked at me and he says, you could do better than that.
Byłem po prostu wyczerpany. Spojrzał na mnie przez ramię i sarkastycznie powiedział: stać cię na więcej. I kiedy to powiedział?
And when he said that, I never saw this show, like The Incredible Hulk, but I heard about it.
Nigdy nie widziałem tego filmu, Niesamowity Hulk, ale słyszałem o nim. I to właśnie mi się przydarzyło.
And that's kind of what happened to me. When he, when he said that to me, I mean, something rose up on the inside of me.
Kiedy to powiedział, coś się we mnie podniosło. Moje gruczoły od adrenaliny zaczęły pompować i wyprzedziłem go, jakby był na wstecznym biegu.
My adrenaline glands got to pumping, and man, I passed this guy like he was in reverse.
Pobiegłem sprintem do mety, a kiedy tam dotarłem, upadłem.
I sprinted to the finish line, and when I got there, I mean, I collapsed.
Jamie musiała mnie dosłownie zdjąć z drogi innych biegaczy.
Jamie had to literally drag me out of the way of the other I don't know where this came from, but it's just something inside that when somebody says you can't do it, or they insult you saying you can do better than that, there's just something that rises up and says, I'm gonna do the very thing that you say that I can't do.
Nie wiem, skąd to się wzięło, ale jest coś w środku, że kiedy ktoś mówi, że nie możesz tego robić, albo obraża cię, mówiąc, że możesz zrobić to lepiej, jest coś, co podnosi się i mówi, zrobię właśnie to, o czego mówisz, że nie mogę zrobić. Widzisz, Bóg o tym wiedział.
See, God knew that.
On jest tym, który nas stworzył.
He's the one that made us. And when God gave the law, we were already sinners.
Kiedy Bóg dał prawo, byliśmy już grzesznikami.
And when He said, thou shalt not, something rose up on the inside of us and said, this is what I shall.
A kiedy powiedział, nie będziesz, coś w nas powstało i powiedziało, zrobię to. Pan wiedział, że taka będzie nasza reakcja.
And the Lord knew that that would be our reaction. And this is why He gave the law, is to bring us out of the deception that we could somehow or another change our nature by just, uh, you know, having behavior modification, changing our actions.
Właśnie dlatego dał prawo, aby wyprowadzić nas ze zwiedzenia, że możemy w jakiś sposób zmienić naszą naturę, po prostu zmieniając nasze zachowanie, zmieniając nasze działania.
That doesn't change our nature.
To nie zmienia naszej natury.
We needed to be brought out of that deception and brought into the reality that we need a Savior.
Musieliśmy zostać wyprowadzeni z tego oszustwa i wprowadzeni w rzeczywistość, że potrzebujemy Zbawiciela.
You can't save yourself.
Nie możesz zbawić się sam.
So one of the purposes of the law right here, the law strengthened sin.
Tak więc jednym z celów prawa było wzmocnienie grzechów.
This is just so contrary to what religion says.
Jest to sprzeczne z tym, co mówi religia.
Most religion says the reason God gave the law was to break the dominion of sin.
Większość religii twierdzi, że powodem, dla którego Bóg dał prawo, było złamanie panowania grzechu.
No, the law strengthened sin. And that verse, I'll be using it in one of the previous, in one of the following broadcasts out of Romans chapter seven.
Nie, prawo nadało siłę grzechowi. Użyję w jednym z kolejnych odcinków wersetu z listu do Rzymian siedem dziewięć, że prawo sprawiło, że grzech ożył w twoim wnętrzu.
The law made sin come alive on the inside of you. If you believe the Scripture, you're gonna have to adjust what you think about the Old Testament law.
Jeśli wierzysz w Pismo Święte, będziesz musiał dostosować swoje myślenie o prawie Starego Testamentu.
Again, the Old Testament law wasn't sin. It was the appropriate type thing at that time, and it was holy, and it was just, and it was good.
Prawo Starego Testamentu nie było grzechem. Było ono odpowiednią rzeczą w tamtym czasie, było ono święte, sprawiedliwe i dobre, ale my byliśmy zepsuci.
But we were corrupt, and the law was never given to help you overcome or change your sinful nature.
Prawo nigdy nie zostało dane, aby pomóc ci przezwyciężyć lub zmienić twoją grzeszną naturę.
It was given to show you how sinful you were, to amplify, to magnify your sin, so that you would despair of self-salvation, self-righteousness, and you would throw yourself on the mercy of God.
Zostało dane, aby pokazać ci, jak bardzo jesteś grzeszny, aby wzmocnić, wyolbrzymić twój grzech, tak abyś rozpaczał nad samozbawieniem, samousprawiedliwieniem i rzucił się na miłosierdzie Boże.
See, if you understand this properly, it'll show you why this harshness, why this wrath under the old covenant, and it'll also explain how blessed we are to have the grace and mercy that's available to us under the new covenant.
Jeśli dobrze to zrozumiesz, pokażę ci to, dlaczego była ta surowość, dlaczego był gniew pod Starym Przymierzem, a także wyjaśni, jak błogosławieni jesteśmy, że mamy łaskę i miłosierdzie, które są dla nas dostępne pod Nowym Przymierzem.
I've got all of this in a book entitled The True Nature of God.
Wszystko to zawarłem w książce zatytułowanej Prawdziwa natura Boga.
I tell you, this is foundational.
Mówię ci, to jest podstawa.
You need to get this. You need to get this for other people that you love and want to share these truths with.
Musisz to zrozumieć. Musisz ją zdobyć dla innych ludzi, których kochasz i z którymi chcesz dzielić się tymi prawdami.
If you'll listen, our announcer will give you all of that information, and I encourage you to please call or write and receive these materials today.
Nasz lektor przekaże ci wszystkie informacje i zachęcam cię, abyś zadzwonił lub napisał i otrzymał te materiały już dziś.